Witam Was bardzo serdecznie w drugim odcinku z Marvel Spider-Man. Dzisiaj lecimy z kolejną misją.
Niedługo przyjdzie komisja, musimy przeprowadzić test sprzętu.
Nie, zaraz będę. Zostało parę przecznic.
Ech, chyba sam to zrobię.
Nie, to niebezpieczne. Ach. Podziwiam entuzjazm doktora, ale czasem pakuje się przez niego w kłopoty. Muszę tam dotrzeć, zanim coś sobie zrobi.
Wciśnij X w powietrzu, by zanurkować. Okej, przytrzymaj lewy shift. Okej. Okay. Ostatnio pokonaliśmy Kingpina, czyli tak zwanego Fiska. No i lecimy sobie na kolejną misję. Musimy tym razem lecieć do prawdziwej pracy Peter Parkera. Bo tutaj już Peter Parker jest trochę starszy i nie jest fotografem, tylko e, nie wiem czym w sumie, <laughs> ale nie jest fotografem. No. To, to wiem na pewno. Dobra, ale już lecimy. Dobra. Mam nadzieję, że wam się spodobał ten pierwszy odcinek, ale my... Co to jest? Poczekajcie, może zobaczę po logo. A w sumie nie, pierdzielę to. Zobaczymy. Dobra.
Przepraszam, doktorze, ale... Wow. Zaczął pan beze mnie.
Niedługo przyjdzie komisja do spraw dotacji. Bez obaw, Parker, sam to wynalazłem, więc chyba dam sobie radę.
Tłumik mocy. O rany. E, może lepiej to przerwać.
Jeszcze nie!
Chwila! Doktorze, wszystko gra?
Drobna komplikacja. Ale nic nie szkodzi.
Jacyś ranni?
Nie, to, to, to wszystko moja wina.
Nie, nie. Poziom energii przekroczył nasze szacunki. Pod pewnymi względami to bardzo korzystny rozwój wydarzeń.
Ten zapach nie wróży nic korzystnego.
Zapewniam, że w kolejnej fazie...
Nie rozpędzajmy się tak. <coughs> Możemy o tym porozmawiać gdzie indziej?
Weź sobie wolne na resztę dnia, Peter.
Ale...
Później pogadamy.
To była katastrofa. Jak tłumik mógł zawieść? Doktor mówił, żebym wziął sobie wolne, ale muszę ustalić, co poszło nie tak.
Okej, czyli jesteśmy jakimiś naukowcami. Bardzo fajna praca. Bardzo dobra praca, Peter. Tylko dlaczego nie w jakimś wielkim budynku, tylko w takim małym? No X D trochę, ale ja nie wnikam, nie?
O, kiepsko wyglądasz, mały. Zobaczmy, co ci jest.
No to zobaczmy. Okej.
Przepalony obwód. Cholera. Gdybym zdążył przeprowadzić testy, wyłapałbym to.
Okej. A musimy to obrócić. Okej. Okay. A, musimy tak jakby dociągnąć to do jakby tam chyba.
Mam. Okej, muszę przepiąć serworegulator. Nieźle. Okej, to co teraz?
Nawet to jest proste.
A teraz wyrównać napięcie.
Aha, bo to jest bieżące napięcie i tyle, ile musimy, czyli docelowe napięcie. Czyli tu musimy dać minus jeden i tu, żeby było trzy, znowu plus dwa. Ok? Napięcie dopasowane i teraz musimy to dokończyć tutaj.
Skończyłem. Zobaczmy, czy działa. Jak nowy.
Wow.
Doktor testował nowe materiały na protezy. Prosił, żebym spojrzał w wolnej chwili na jego pracę. Mogę teraz to zrobić.
Doktor testował nowe materiały do kontaktu z protezą.
Aha. Musimy tak jakby to tak robić. Ciekawe, ciekawe.
Kompozyt hydrożelowo-polimerowy. Mocny, ale jest za duża impedancja. Powiem doktorowi, żeby poszukał innych materiałów.
Okej.
Dobra, muszę spadać, zanim jeszcze bardziej namieszam doktorowi.
Laboratorium są dostępne dodatkowe. Okej. Zaraz sprawdzę, co to jest.
Próbujemy ulepszyć konstrukcję protezy. Powinienem zobaczyć, co robił doktor i sprawdzić jego pracę.
Okej.
Doktor chciał poprawić dokładność siłownika. Nieźle. Bardzo płynna reakcja. Spróbujmy wyregulować siłę chwytu protezy. Tak lepiej. To powinno uchronić nas przed miażdżącym uściskiem ręki.
Okej, dobra, to już spadamy.
Spidermanie, tu Yuri.
Fisk siedzi grzecznie w Rikers?
Nie w Rikers. Nasz kolega załapał się na lokal dla V I P-ów. Fisk jest w tratwie.
A, dołączy do Skorpiona, Elektro i reszty zgrai. Powinien się cieszyć. To zacne towarzystwo.
Bujniesz się na posterunek? Mam problem, który wymaga specjalnych umiejętności.
Dla ciebie, Yuri, wszystko. Już tam lecę.
Okej, to lecimy się na posterunek. Ja będę chciał w ogóle tę grę zrobić yy, w stu procentach.
Hmm, jest już nowy odcinek Tylko Faktów. Ciekawe, co mój największy fan myśli o ujęciu Fiska.
Zapraszamy na program Tylko Fakty z J. Jonah Jamesonem, w którym słuchacze dyskutują o problemach naszego miasta ze zdobywcą nagrody Pulitzera.
Dwukrotnym!
Z dwukrotnym zdobywcą nagrody Pulitzera i byłym wydawcą Daily Bugle.
Hej, pamiętaj o książce!
I tak jak zawsze, jeśli zamówicie książkę pana Jamesona Spider-Man, Zagrożenie czy Niebezpieczeństwo, otrzymacie autograf autora zupełnie gratis.
Tylko żadnej personalizacji! Nie i koniec!
Witajcie w Tylko Faktach z J. Jonah Jamesonem, programie, który przestrzega was przed zagrożeniami, o których nie mieliście pojęcia. Przed wami pierwszy rozmówca!
Okej, ale musisz przyznać, że Spider-Man zrobił dobrą robotę, dopadając Wilsona Fiska. Zawsze to jeden mafiozo mniej, nie?
Czyżby? A powiedz no mi, jesteś może oficerem policji, prokuratorem, a może obsypanym nagrodami dziennikarzem z wieloletnim doświadczeniem?
E, nie, hydraulikiem.
W takim razie zamknij pysk i naprawiaj kible, kmiocie. A ja powiem ci coś o szefach mafii. Jak tylko taki zniknie, każdy dresik obwieszony złotym łańcuchem po babci łapie za spluwę i wyobraża sobie, że zostanie nowym ojcem chrzestnym. Czeka nas wojna gangów, a ten dyndający na pajęczynie kretyn ma to gdzieś. On chciał tylko trafić do telewizji.
No cóż, chwilowo nie muszę dawać nikomu w łapę, żeby kupić miedzianą rurę. Póki co jestem po stronie pajęczaka.
Inaczej zaśpiewasz, jak ustawi się do ciebie w kolejce trzech bandziorów i każdy każe zabulić za ochronę tej rurki. Albo połamią ci nią nogi. Żegnam!
Ach, kiedyś, Jonah. Kiedyś cię zmuszę, żebyś powiedział o mnie coś miłego. Niedługo.
Okej? Ale ładnie tam <laughs> pocisnął. Dobra, nieważne, robimy kolejną misję.
Skoro rzuciłaś palenie, to co mówisz ludziom, jak tu przychodzisz?
Że mam dość ich głupawych zaczepek.
Jasna sprawa. Dobra, to co tam? Szukasz partnera na bal policji?
A co, masz galowy kostium?
Eee...
W tym roku nie będzie balu. Za dużo wydaliśmy na system nasłuchiwania Oscorp.
Ale chyba było warto.
Tak, ale godzinę temu nagle padł cały system. Każda wieża w całym mieście.
Jak?
Podobno ktoś uszkodził główny serwer i teraz żadna z wież nie działa.
Hmm, ktoś wewnątrz?
Może? Sprawdzę to później. Na razie trzeba znowu włączyć tę wieżę. Szybko.
I wezwałaś mnie? O, jak miło!
Wezwałam kogoś, komu ufam. No i sygnał jest zakłócony i nie wiemy, jak to ugryźć.
Uuu. Lubię wyzwania.
Tylko nic nie popsuj.
Mówiłaś, że mi ufasz. Spójrzmy na tę wieżę.
Okej, co my tu będziemy musieli robić?
Zmienione pasma sygnału wejściowego.
Mm, a, to gierka jakby taka. Może nie ogarniam, jak to się <laughs> robi. A tutaj musimy dopasować jakby tego. Tu tak. Stop, tak i tak. Nie. Jak to się robi? O! Wow. Zrobiliśmy w końcu to.
Wieża właśnie zaczęła działać. To twoja robota?
Na coś się przydaje, co?
Cokolwiek zrobiłeś, mógłbyś to zrobić zresztą, wiesz?
Jasne, ale tak dla jasności. Musiałem się podłączyć do wieży, żeby ją naprawić. Teraz widzę dane na temat przestępczości w okolicy. Wygląda na to, że niedaleko ma miejsce włamanie.
Na szczęście mam w pobliżu jednostki.
Nie kłopocz się, zajmę się tym.
Okej. Kliknij F, aby zlokalizować przestępstwo w toku. Okej.
Dajesz.
Osłaniajcie mnie.
Coś czuję, że nie zapomnieli kluczy.
Na pewno nie. Okej, przeciwnicy z bronią do walki wręcz blokują większość ataków. A są podatni na wyrzucenie. Aha, okej. O. Dobra. Okej.
Dobra, gotowe.
Dzięki. Widzę teraz napaść niedaleko ciebie.
Masz szczęście, Yuri. Twój ulubiony, twardy, ale sympatyczny, doświadczony detektyw jest w mieście.
Co? Nie, nie, nie. Obiecywałeś, że nie będziesz już tego...
Spider-Cop!
Proszę nie.
Sorry za Messengera. Sorry, sorry.
Jest nasz ptaszek.
Odczep się!
Tak, to ona.
Odczep się, mówię! Zostaw mnie!
Siedź cicho, paniusiu.
Nie dotykaj mnie! Pomocy! Pomocy! Policja!
Zamknij dziób.
Dobra.
Zostawcie ją!
Szlak, Spider-Man.
Posiłki blokują akaty. A, to tak jak Fisk. Sorry. Dobra, lecimy.
Odejdź stąd, albo ona zginie.
Puszczaj mnie!
Okay. Uratuj zakładnika przed upływem czasu. Użyj no, sterowania myszki, by wycelować i wciśnij E, by rozbroić cel. Okej, nawet to fajnie wygląda.
Jest pani wolna.
Wiedziałam, że Jameson nie ma racji. Jesteś trochę dziwny, ale masz dobre serce.
Ma pani dokąd iść?
Umiem o siebie zadbać.
Nie, nie wątpię, ale w razie czego jest takie miejsce, ośrodek Fist.
Wiem, nie potrzebuję pomocy.
Mają najlepsze naleśniki w mieście, bez dwóch zdań.
Moja mama takie robiła. Nie jadłam ich od bardzo dawna. Zajrzę tam. Dzięki, pajęczaku.
Nazywam się Spider-Man. Stamtąd powinienem dojrzeć następną wieżę.
Okej. E, wychyl W S D, by... Aha, okej. Jest po ścianie.
Niesprudzony Spider-Cop z wysoka obserwuje swój cel. Drugą wieżę nasłuchową.
Czy ty relacjonujesz własne działania?
Co? Nie, skąd? Szefowa nigdy nie rozumiała Spider-Copa. Uważała go za narwańca.
Już tego żałuję.
Ło, ale to było fajne. Tak, wiem, to już wiem. Dobra.
Myślę, że dałbym radę zmodyfikować tę wieżę, żeby wykrywały nie tylko przestępstwa. Tak jest.
Poczekajcie chwilę.
Wieże odbierają teraz wszystkie sygnały R F I D, w tym jeden w pobliżu. Co to jest?
Napiszcie w ogóle w kom, czy chcecie um, z tego e, live'a z tej gry. Ty, w ogóle plecak. <laughs> A może być to jeden plecak z tych e, Peterów Parkerów, bo jak oglądałem e, Homework, czyli no, e, no Homework, to był właśnie, że okradają mu Peterowi tego plecaki, to mogą być te one właśnie. Hehe.
No i chyba moja teoria się sprawdziła.
O, wow! To jeden z moich starych plecaków. Przyczepiałem do nich nadajniki. Ciekawe, ile jest jeszcze porozrzucanych po mieście.
Wow. Ile? Sz- Aha, bo to w poszczególnych dzielnicach jest. A może to będzie w... No w ogóle postacie. Nie, to chyba raczej nie będzie. Dobra.
Menu z mojej pierwszej randki z M J. Szkoda, że nie było mnie stać na porządniejszy lokal. Ale ona nie zgłaszała zastrzeżeń.
Okej. Na plecaki ile jest? Okej, dobra, nieważne. Nieważne, nieważne.
Jesteś tam? Parę przecznic dalej jest napad.
Spider-Cop rusza do akcji. Pół człowiek, pół pająk. Kompletny glina.
Ach.
Okej.
Otwieraj sejf! No już!
Cześć, chłopaki.
O! Spider-Man! Ognia!
Miazgamy ich.
Jeszcze więcej? Chłopaki, gdybyście tak harowali w uczciwej pracy, nie musielibyście być przestępcami. Dobra, Yuri. Naprawię teraz ostatnią wieżę w Chinatown.
Nie chciałeś powiedzieć, że Spider-Cop ją naprawi?
Tak sobie myślałem, Yuri. Łapanie bandytów to robota dla młodych, a Spider-Cop, cóż, nie jest już młodzieniaszkiem.
Obyś zmierzał tam, gdzie mi się wydaje.
Od dzisiaj Spider-Cop przechodzi na emeryturę.
Dzięki Bogu, muszę się napić.
Dzisiaj wszyscy się napijemy, Yuri. Wypijemy za Spider-Copa i jego niestrudzoną... Yuri? Yuri, jesteś tam? Chyba przytłoczyły ją emocje.
No raczej nie. Ale dobra, nieważne.
Niedobrze. Moje trzy włoski na klacie nie potrzebują rozgłosu. Narzędzia potrzebne do naprawy kostiumu są w labie. Ciekawe, czy doktor Octavius już wyszedł.
Okej, ale chyba tym zajmiemy się już w następnym odcinku. Teraz chyba sobie zrobimy... Okej, dobra. Chinatown. To całe, co aktualnie możemy i chyba dzielnicę finansową też sobie zrobimy. Tutaj całe tych wieży i T P. No i to chyba zakończymy odcinek.
Doktorze, jak poszło z komisją? Przepraszam, że nawaliłem.
Wcale nie, Peter. Po prostu denerwują się rychłym triumfem. Uspokoją się. Zawsze tak jest.
Zwróć... Hej, doktorze, przepraszam, że nawaliłem.
Wcale nie, Peter. Po prostu denerwują się rychłym triumfem. Uspokoją się. Zawsze tak jest.
Mam tam wrócić i posprzątać?
Nie, nie. I tak wychodzę na kolację. Dokończymy jutro. Krótka przerwa, a potem dalej budujemy przyszłość.
Ale zazdroszczę tego optymizmu.
Okej.
Chyba wyszedł już z laboratorium. Mógłbym w spokoju popracować nad kostiumem.
Okej, ale na razie sobie zrobimy. Na razie.
Moje ramię dość szybko odzyskało sprawność. Rachunek spłacałem jeszcze bardzo długo.
No, dwa tysiące dolarów to...
Zwróciłem dzieciakowi balonik, który odfrunął, a on zrobił dla mnie coś takiego. Dla takich chwil warto się starać.
Ty, ładnie, ładnie. Dobra. Ehm. O kurde, z tego zagapiłem się trochę. Mm.
Karta wipowska Harry'ego do nocnego klubu. Harry zawsze o mnie pamiętał.
Okej.
Lokalne jednostki. Mamy zgłoszenie włamania. Najbliższe jednostki do Dolnego Chinatown.
Strzelam, że ci goście, co się włamują, tu nie mieszkają. Nie ma Fiska i nagle zaroiło się od amatorów.
To będzie bolało. Co niby mamy z tym zrobić, co?
Dobra rada. Jak nie umiesz kraść ani się włamywać, odpuść. Spider Pluszak! <laughs> Pewien projektant zabawek chciał ode mnie kupić prawa do wizerunku, ale żeby dostać kasę, musiałbym ujawnić swoją tożsamość.
Okej. Okej, dobra.
Może to pomoże mi zachować równowagę między życiem i pracą, jeśli znajdę czas na lekturę. Rozbity samochód. Mocno. Mogą być ranni. Już prawie!
Jesteś gość, Spidermanie.
Trzymaj się! Wszyscy są bezpieczni. Niech strażacy i ratownicy robią swoje.
Yeah, Spider-Man, the situation's under control.
Okej, robimy tu sobie... O kurde, jak to zrobić? O, git. Okej, w sumie ja pozwolę sobie skończyć teraz. Życzę wam miłego dnia, miłej nocy, wszystkiego dobrego, wszystkiego najlepszego i nara!
dziesięć osiemdziesiąt trwa pościg. Funkcjonariusze potrzebni w Civic Center.